Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego przedstawia TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące.
Witam w kolejnym odcinku TyfloPodcast, a przy mikrofonie Tomasz Bilecki. Dzisiaj chciałbym trochę pomówić o programach do nagrywania, bo już zostało powiedziane o tym, co trzeba zrobić przed nagrywaniem, no i teraz warto by pomówić o tym, co zrobić dalej, już przy samym nagrywaniu. Chciałbym zaprezentować kilka programów znanych i prostych. Pierwszym programem będzie MP3 Direct Cut. To jest program całkowicie darmowy, malutki, nie wymagający instalacji. W internecie znajduje się w lokalizacji dziwnej. Teoretycznie jest strona główna tego MP3 Direct Cuta, strona domowa. Natomiast nie mają tam własnego miejsca na pliki, mają to na jakimś dziwnym serwerze do pobierania i jeżeli powiedzmy ktoś nie pracuje dużo z tym internetem, może się trochę pochodzić po stronach z jednej na drugą, bo nie jest to takie w 100% intuicyjne, bym powiedział. Ponadto do MP3 Direct Cuta warto pobrać najnowszego Lame'a, czyli najnowsze kodeki, dlatego że nie ma tego w standardzie, a wymaga tego, żeby nagrywać do MP3. Niektórzy mogą mieć MP3 kodeki w systemie operacyjnym u siebie w Windowsie, dlatego że to się instaluje raz, że z różnymi kodekami typu jakieś tam K-Lite, codec, PACK, jak to się mówi, tudzież innymi takimi, ewentualnie czasami jakiś program to może sobie zainstalować. MP3 Lame można też czasami znaleźć przynajmniej w Winampie pod nazwą lameenc.dll. Tudzież można to pobrać z internetu, z różnych stron, od strony oficjalnej poprzez jakieś rarewares.org. Powiedzmy, że już to się znajdzie i to się już zainstaluje, bo miejsc jest ileś, skąd to można ściągnąć. No i powiedzmy, że wejdę sobie teraz do tego programu mp3directcut.exe. Standardowo program uruchamia się po angielsku. Aby przełączyć język na polski, bo jest ten język polski, trzeba przejść do opcji klawiszem F11, przestawić się na czwartą zakładkę Operation, tabem przejść na język, to jest zaraz po zakładkach, wybrać Polish. Program powie, że musi zostać ponownie uruchomiony, trzeba się na to zgodzić i już jest po polsku. Oprócz tego w zasadzie w opcjach jest tylko kilka takich, powiedzmy, ważnych rzeczy. No jeżeli ktoś ma kilka kart muzycznych, jest pierwsza zakładka urządzenia, gdzie można wybrać wejściową, wyjściową kartę muzyczną. Tam jeszcze jest jedna taka bardzo przydatna sprawa. Znaczy chodzi o to, że jeżeli dźwięk się przesteruje na wejściu karty, jest puszczany dźwięk systemowy. Ja to zaraz zaznaczę. Sygnał dźwiękowy po osiągnięciu szczytowej aktywności sygnału. Ja to sobie zaznaczam. Wciskam przycisk zamknij. Teraz, kiedy włączam nagrywanie, jak się przesteruje, zaraz się przesteruje. O!
to system piszy, bo się przesterowuje. Ja tu mam akurat taki dźwięk na to przesterowanie, dlatego że mam niestandardowy system operacyjny. Natomiast większość użytkowników będzie miał ten dźwięk troszeczkę inny. A propos nagrywania, to tutaj to nie robi się tego tak, powiedzmy, że standardowo, dlatego że w większości programów jest tak, że albo się wybiera nowy plik, albo nie, w każdym razie naciska się jakąś kombinację klawiszy typu Ctrl R i to już nagrywa. Tutaj nie. Tutaj się naciska najpierw R, żeby przejść w tryb takiego jakby przygotowania do nagrania i w tym momencie już działa ten miernik przesterów. Potem należy nacisnąć odstęp. Zresztą odstępem też się odtwarza. Jeżeli ktoś by tego nie zapamiętał, no bo to jest dziwne, to zawsze myszką można przejść na nagrywaj pole wyboru oznaczone. Znaczy mam w tym momencie oczywiście oznaczone, bo normalnie jest niezaznaczone i należy to nacisnąć. Natomiast potem, żeby było fajniej, oprócz nagrywania trzeba oznaczyć pole wyboru odtwarzanie. Czyli w zasadzie odtwarzaj. Jeżeli ja to zaznaczę, on mi już nagrywa. I potem będę mógł to sobie odtworzyć jakoś tam. I potem będę mógł to sobie odtworzyć jak... O właśnie, odtworzyć. No i teraz to można zapisać. To znaczy on to automatycznie zapisuje. To jest bardzo fajna opcja. On to automatycznie zapisuje, tylko że domyślnie on to zapisuje w moich dokumentach pod nazwą rekord. Jest opcja w ustawieniach, która pozwala mu zapisać plik, w którego nazwie jest podana data razem z godziną i minutą. Bardzo fajna rzecz, dlatego że wtedy nie ma możliwości napisania jakiegokolwiek pliku, dlatego że jeżeli tego nie ma, jeżeli ja zacznę nagrywać znowu, to nie patrzy, czy ten plik już jest, czy go nie ma, nie pyta się, czy chcesz to nadpisać, po prostu nagrywa do tego samego pliku i jakby można sobie bardzo fajnie jakiś plik zepsuć. Warto to zaznaczyć. Można to zaznaczyć w zakładce ścieżki. Tam jest taka opcja dołącz datę i czas do zapisywanego pliku. No i to trzeba oznaczyć i będzie fajnie. Oprócz tego można w menu plik zaznaczyć zapisz całe audio. I jest to normalne okno zapisywania pliku i tyle. Oczywiście jak nazwa wskazuje, MP3 Direct Cut to jest program do nagrywania plików MP3 i wyłącznie MP3. Zgodnie z drugą częścią nazwy tegoż programu, to jest program, w którym można ciąć sobie nagranie. Powiedzmy, że ja tutaj jeszcze coś nagram, jakąś kolejną próbkę, tylko troszeczkę dłuższą, taką, w której będę mógł coś potem wyciąć. Próbka się nagrała. A propos cięcia, to trzeba niestety powiedzieć, że w związku z tym, że MP3 Direct Cut działa bezpośrednio na MP3, to przy cięciu słychać taki bardzo charakterystyczny odgłos.
Przy przewijaniu go również słychać. Kolejną troszeczkę dłuższą, troszeczkę dłuższą, taką, w której będę mógł, taką, w której będę mógł coś potem, taki pisk, takie coś. No i przy cięciu to niestety również słychać. W związku z czym, no, do powiedzmy wycięcia 10 minut jakiegoś czegoś niepotrzebnego wykładu, powiedzmy na przykład, fragmentu, no to da się to wykorzystać. Do jakichś reklam w filmie telewizyjnym powiedzmy, że też. Natomiast do wycinania oddechów z nagrania, do wycinania jakichś niepotrzebnych słów, zdań, no to już będzie ciężko, bo niestety będzie słychać taki przeskok dziwny. Zresztą tak naprawdę tutaj zaznaczanie jest w miarę proste. B to jest początek zaznaczenia, N to jest koniec zaznaczenia. Można się po pliku poruszać strzałkami, tudzież page up, page down. W ustawieniach można regulować krok tego poruszenia. Ctrl A to jest zaznacz cały plik, Ctrl X wytnij, Ctrl C kopiuj, Ctrl V wklej. Tyle o tym programie. Pora przejść do kolejnego.
TyfloPodcast.
Proponuję na drugim miejscu Sidex. Sidex jest również programem, który nagrywa już od razu do pliku, w związku z czym komputer się może zawiesić, prąd może się odłączyć, coś tam jeszcze się może zrobić, a to, co już się zapisało do tej pory, to co się nagrało, to już jest na dysku i sobie jest. Zaletą niewątpliwie jest to, że nagrywa nie tylko do MP3. W standardzie ma zresztą MP3, więc nie trzeba tam nic dogrywać. W standardzie ma kodek do OGG, w standardzie ma kodek do Wave i do WMA. Innych kodeków nie ma, można je ściągnąć. Obsługi kilkanaście, MPC, jakieś inne mniej znane. No natomiast myślę, że MP3, Wave, WMA, OGG to są takie formaty, no zwłaszcza MP3 tudzież Wave, no to są formaty używane przez większość osób. W związku z tym, że Sidex to jest program generalnie do zgrywania płyt, do nagrywania trzeba się dostać. W tym celu należy wejść do menu narzędzia, czy w angielskiej wersji Tools i nagrywaj z wejścia Analog In, tudzież Record from Analog Input. Czyli Record from Analog Input, tak to się pisze. Tutaj jest przy okazji kilka ciekawych rzeczy, dlatego że tutaj się wybiera jakby jakość tego nagrania. W MP3 Direct Cutie wszystko było w ustawieniach, tutaj nie wszystko jest w ustawieniach. Chociaż tu jest trochę dziwnie, dlatego że część jest w ustawieniach, jak na przykład jakość MP3, tudzież innego pliku. F4 wchodzimy do ustawień, tam jest zakładka encoder i tam się wybiera jaki koder i jaka tam będzie jakość. Natomiast trochę jest tutaj, ale nie wszystko. Standardowo ustawiamy się na liście z wyborem częstotliwości próbkowania od 8 kg do 48 kHz. Dalej mamy pole z długością pliku, jest standardowo nieograniczona długość, można jeszcze nagrywać dokładnie przez Jeżeli nagrywamy dokładnie przez, mamy takie pole edycji, w którym jest napisane w standardzie 60 i chodzi tutaj o 60 sekund, nie minut. Więc jeżeli ktoś chce nagrywać przez godzinę, musi sobie pomnożyć 60 sekund razy 60 minut, czyli w tym wypadku 3600. Dalej jest wybór karty, przez którą nagrywam, nazwa pliku, przy czym tutaj też jest niestety tak jak w MP3 Direct Cutie, że jest, jeżeli taka nazwa pliku istnieje, on to po prostu nadpisuje i się o nic nie pyta. Dodaj kolejne numery do nazw plików. To jest opcja, która miała być fajna, a jest taka, na którą trzeba uważać. Dlatego, że on nie zapamiętuje po wyjściu, ani też nie sprawdza tak naprawdę żadnych nazw plików. To znaczy, dopóki jestem w tym programie, to on nadaje rzeczywiście kolejne nazwy. Jeżeli z niego wyjdę i znowu wejdę, on zaczyna, niezależnie od tego, ile już takich plików zapisanych jest, zawsze zaczyna od zera. No i potem jest od jakiej wartości ma zaczynać. No w razie czego, jakby ktoś chciał od jakiejś innej liczby zaczynać. Typ pliku. Tutaj wybieram kodek, przez jaki ma to nagrywać. Nagrywaj przycisk, anuluj przycisk chyba nie wymagają wyjaśnień jakichś większych. Potem jest stereo mono. I potem jest Windows to czyta tylko do czytania pole edycji, częstotliwość i dwukropek. I dwukropek to jest akurat u mnie dysk. Natomiast niech ktoś spróbuje wyedytować pole edycji, które jest tylko do czytania. To pole edycji się wyedytować tak łatwo nie da, należy na nim nacisnąć Enter i przechodzimy do drzewa z katalogami. Strzałką lewo, prawo przechodzimy poziom niżej, wyżej, strzałką góra-dół wybieramy katalog tudzież dysk. Zależy, gdzie jesteśmy. Jeszcze jedna ważna rzecz, Escape'em się wychodzi z trybu nagrywania, niezależnie czy się nagrywa, czy nie, no więc też dosyć łatwo jest przerwać to nagrywanie. Jeszcze jedna uwaga, jeżeli nagrywamy do MP3 i przerwiemy nagrywanie, bardzo trudno jest potem taki plik odtworzyć, dlatego że on nie ma nagłówka. Winamp się na tym sypie, kilka innych programów do odtwarzania też się na tym sypie. Sidex polecam tym, którzy nie lubią formatu MP3, tylko jakiś inny. To wtedy ok, mogą nagrywać Sidexem. Jeżeli MP3, to MP3 Direct Cut w zupełności wystarczy, bo jest mały, prosty, ma kilka przydatnych funkcji z cięciem włącznie. Jedyne, co na korzyść Sidexa mogę powiedzieć, MP3 Direct Cuta pod tym kątem jeszcze nie testowałem, to nagrywanie bardzo długich plików. Bardzo długie pliki to są pliki, które są liczone w dniach. Najdłuższy plik, jaki udało mi się nagrać, potem musiałem, coś tam się z komputerem stało, musiałem go zresetować. Generalnie plik trwał 5 dni i Sidex mi go nagrał. Spokojnie, w formacie OGG jakiś nie miał problemów. No oczywiście potem miałem problem, żeby go odtworzyć, ale to już jest inna kwestia.
TyfloPodcast.
Tyle chyba o Sidexie, nie ma co się na nim rozwodzić więcej. Trzeci program, o którym warto trochę powiedzieć, to Goldwave. Wprawdzie o Goldwave'ie już powstał podcast cały, Bardzo szczegółowy, natomiast chciałbym tutaj powiedzieć tylko o tych funkcjach najprostszych dotyczących nagrywania. Aby nagrać w GoldWave należy najpierw utworzyć nowy plik, bo GoldWave tego sam nie robi. Więc wchodzimy w File, New. Polskiej wersji spolszczenia do najnowszej wersji GoldWave'a nie ma, przynajmniej na dzień dzisiejszy, więc trzeba korzystać z angielskiej. W momencie, kiedy zrobimy File New, on się pyta, czy to ma być plik mono, czy stereo, jaki ma być sampling rate, czyli no próbkowanie, jaka ma być początkowa długość pliku, no bo on sobie tworzy plik o jakiejś długości. Naciskamy OK, tudzież Enter w każdym momencie. Mamy plik. Ja zawsze robię tak, że zawsze naciskam Ctrl A i Del. Jakby kasuję całą zawartość pliku. Warto zrobić coś takiego, chyba że ktoś chce rzeczywiście nagrać plik o dokładniej tej długości, którą wyznaczył na początku. Wejść do opcji klawiszem F11 i ustawić sobie w zakładce Record przycisk opcji Record Mode. Tam standardowo jest opcja Bounded to Selection, to się pisze. Należy to ustawiać najlepiej na Unbounded. I w tym momencie chodzi o to, że on nie będzie nam nagrywał tylko w zaznaczonym fragmencie i tylko przez tą ilość sekund, tylko będzie nagrywał do bólu. Nagrywanie włączamy, uruchamiamy kombinacją klawiszy Ctrl F9 i się nagrywa. Ctrl F8 stop, Ctrl F7 pauza. Bardzo przydatna jest kombinacja klawiszy Alt F6. Chodzi o lewy Alt F6 i tutaj jest taki tryb specjalnie stworzony dla osób niewidomych. Bardzo dobrze to działa z JAWSem, z Windowsem to działa dobrze. Bardzo dobrze od dobrze różni się tym, że z JAWSem po przechodzeniu tabem on nam mówi, na jakim jakby polu jesteśmy, dlatego że to jest kilka pól. Dlatego, że możemy być na przewijaniu, możemy być na głośności, na balansie, na szybkości odtwarzania pliku, bo to się też przydaje, zwłaszcza do zaznaczania na przykład bardzo precyzyjnego. Windows tego nie mówi. Można chodzić tabem, nie mówi nic. Mówi tylko do czytania pole edycji, w którym mamy napisane długość pliku, miejsce, w którym się znajdujemy i poziom głośności. Poziom głośności tu jest śmiesznie pokazany, dlatego że on tu jest w procentach, przy czym aby zrobić ten poziom głośności, jakby zaznaczyć mu fragment, w którym on ma zobaczyć ten poziom głośności, w czasie odtwarzania naciskamy Ctrl. Pod myszką, przynajmniej w Windowsu, można zobaczyć jakby tryb. Chodzi o to, czy on jest zatrzymany, czy odtwarza, czy nagrywa, czy pauzuje, czy co tam robi. GoldWave'a polecam zwłaszcza tym, którzy chcieliby się potem jeszcze bawić w montaż tego pliku, dlatego że tutaj można bardzo łatwo ciąć, kleić, kopiować, bardzo łatwo zaznaczać. Lewy, prawy nawias kwadratowy to jest początek i koniec zaznaczenia, wstawianie.
Oprócz tego można wstawiać zaznaczenia ręcznie przez naciśnięcie kombinacji klawiszy Shift-E. Wtedy znajdujemy się w takim polu dialogowym, w którym piszemy normalnie czas, początek, koniec. Oprócz tego można te markery przesuwać. Początkowy Shift strzałka lewo-prawo, czyli początkowy marker przesuwamy w jedną, w drugą stronę. Ctrl Shift strzałka lewo-prawo, przesuwamy końcowy marker, czyli koniec zaznaczenia, też oczywiście w tył i w przód. Przy czym można regulować skok tego przesuwania tego markera kombinacją klawiszy Shift góra dół. Oczywiście Shift góra to ten skok się zmniejsza, Shift dół się zwiększa. JAWS jeszcze tutaj czyta jakby to, o ile to się zwiększa, Window-Eyes nie. Ponadto to jest jedyny program, przynajmniej z tych trzech wymienionych, w którym można pracować z kilkoma plikami naraz, to znaczy, że Ctrl Tab możemy się przemieszczać pomiędzy różnymi załadowanymi plikami. No i oczywiście ma, przynajmniej z tych trzech programów wymienionych, największy arsenał efektów. No bo tam są filtry, korektory, redukcja szumu, jakieś echo, jakiś kompresor, jakieś tam różne rzeczy typu cenzura, no i tak dalej, ale to już w podcaście o Goldwave'ie to jest wszystko jakoś powiedziane bardziej. Jeszcze jest jeden program, który ma funkcję nagrywania i który może się komuś przydać. Mowa o Klango. Jeżeli ktoś by chciał tylko i wyłącznie nagrywać, to nie polecam go, bo to jest program wielki, duży, on ma ileś możliwości. Zaletą jest to, że można go schować do traya, nie tak łatwo z niego wyjść i nagrywa się w sposób po prostu najprostszy na świecie, to znaczy wchodzimy do Klango, naciskamy F11 i to już się nagrywa. I tyle jakby. Przy czym on pilnuje nas w pliku, więc nie skasuje się żadnych plików. Nie ma żadnych ustawień jakości, standardowo ma MP3-128, ale tam jest taki niezły ten kodek, więc w większości przypadków nie ma się o co kłopotać. Jedyne jest to, że taka, powiedzmy, że trudność, że ma jakiś swój folder nagrań, który oczywiście da się zmienić w opcjach, no ale powiedzmy, że nie jest to tak jakoś super intuicyjne. Dodajmy jeszcze, że Goldwave jako jedyny z tych programów nie jest darmowy. Kosztuje $40 i ten cały podcast był o Goldwave'ie, robiony na Goldwave'ie 5.55. Zresztą tak naprawdę ten cały podcast zrobię właśnie na tym programie. No, oczywiście potem realizator będzie wrzucał jakieś swoje 3 grosze, ale na czym to już jest jego słodka tajemnica. No w każdym bądź razie, jeżeli chodzi o moje programy do nagrywania takiego standardowego pliku stereofonicznego, bez jakichś tam wielośladowych kombinacji, tudzież bez MIDI, No to by było chyba na tyle. Oczywiście, jeżeli by ktoś miał jakieś pytania, zawsze można do mnie napisać na adres tomasz.bilecki@gmail.com. Tymczasem ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Tyflo Podcasta. Kłaniam się, Tomasz Bilecki.
Był to TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące. Audycja współfinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.